Niektórzy nazywają go idiotą i szaleńcem, a inni podkreślają, że to tylko teatr mający wzbudzić wielkie zainteresowanie wokół niego. Kim jest i jakie związki z piłką ma Speed, znany amerykański youtuber? O tym dzisiejsza Futbologia. Zapraszam. Jedni na YouTubie jedzą kebaby, inni tańczą, a jeszcze inni mówią po prostu, jak żyć. Co z kolei robi Speed? Speed chodzi i się wygłupia. No właśnie, według jednych się wygłupia, według drugich to jest zaplanowana akcja, żeby zbudować wielkie zainteresowanie na świecie. I faktycznie to zainteresowanie jest ogromne. Właśnie podczas jednego z pobytów w Polsce Speed przekroczył liczbę 26 milionów subskrypcji na YouTubie, co jest liczbą astronomiczną.
Let's go! Yo! Let's go! 26 fucking million. Poland is the best country in Europe.
O tym, co zachwyciło Speeda w Polsce, a także o tym, co tak naprawdę widzi w piłce nożnej. Dzisiaj sobie podyskutujemy, bo i Polska, i piłka nożna też mocno rozkochały w sobie Speeda. Nie mam wątpliwości, że wielu z Was, a pewnie nawet większość z Was poznała Speeda dopiero w momencie, kiedy przyjechał do Polski i na Twitterze i na innych platformach społecznościowych nagle zaczęły Was z każdej strony atakować filmiki, jak to idzie sobie starówką warszawską albo krakowską Speed, a za nim tłumy fanów, a obok Speeda barczyści ochroniarze, a także dwaj znani internetowi influencerzy Wojciech Gola i Robert Pasut. W Polsce bardzo znani, no można powiedzieć królowie polskiego YouTube'a i internetu, ale za Speedem biegali, jakby to on był wielką gwiazdą i królem i faktycznie przy nich Speed jest wielką gwiazdą i królem internetu. Kim zatem jest Darren Watkins Jr., nie mylić z Olim Watkinsem, który błysnął w półfinale Mistrzostw Europy, ale no, nie ma wątpliwości, że z tych dwóch Watkinsów bardziej znany jest Speed niż Oli Watkins, piłkarz angielskiej Aston Villa. Kim jest człowiek, którego pokochał cały świat, którego śledzi aż 26 milionów widzów na YouTubie? Darren Watkins Jr. urodził się 21 stycznia 2005 roku w Cincinnati. Jest amerykańskim youtuberem, streamerem i raperem. 19-latek stał się internetowym fenomenem dzięki przeróżnym treściom. Publikuje i gry wideo, publikuje wyzwania, publikuje pranki i po prostu według wielu wygłupia się przed kamerą, tak jak to widzieliście w Warszawie czy w Krakowie.
Most niggas? What? The?
It's the best Polish water, mocny gaz.
Excuse me, ma'am.
Znany jest z ogromnej energii, z ogromnego natężenia słów, z krzyku, z zaczepiania ludzi na ulicy.
To jest właśnie cały Speed, to jest Speed, który zaskakuje ludzi, zaskakuje przechodniów, zaczepia nie tylko tych, którzy go doskonale znają, ale też ludzi na przykład starszych, którzy nie mają pojęcia o istnieniu Speeda i widząc tego youtubera są kompletnie zaskoczeni. Kto to w ogóle mnie w taki dosyć dynamiczny sposób zaczepia. To jest właśnie Speed. Jednym to się podoba, jedni dlatego właśnie go śledzą na YouTubie i na innych mediach społecznościowych, bo zaczynał od TikToka Darren Watkins Jr., a inni twierdzą, że to już za dużo, że młodzież nie powinna patrzeć, nie powinna uczyć się takich zachowań. No to teraz chwilę o tym, co sprawiło, że Speed zakochał się w Polsce. Był u nas, tak jak mówiłem, już dwa razy, najpierw w Warszawie, a potem w Krakowie. Za każdym razem po mieście oprowadzali go Wojciech Gola i Robert Pasut, którzy nawet starali się tłumaczyć mu meandry języka polskiego. W pewnym momencie Speed miał problem z napisem na wodzie gazowanej mocny gaz i to twierdził, że to jest w jakiś sposób atakujące ludzi ciemnoskórych. Pasut z Golą zaczęli mu to tłumaczyć, że mocny gaz, no to po prostu, że woda jest mocno gazowana, ale nawet z czegoś takiego jak mocny gaz, czyli nazwa wody mocno gazowanej, Speed zrobił temat, wytworzył całą otoczkę, show, dopytywał ludzi, pił tę wodę mocno gazowaną. Z takiego niczego zrobił temat, do którego się przyczepił i z którego robił po prostu show.
Mocny gaz.
What the f? This the only water brand in Poland?
Mocny, mocny gaz.
No ale dlaczego Speed, czyli Darren Watkins Jr. pojawił się na kanale sportowym, czyli na Super Express Sport? Otóż Speed kocha piłkę nożną, uwielbia piłkarzy, w szczególności Cristiano Ronaldo i dzięki pomocy Rafaela Leao w ubiegłym roku, w 2023 roku, Speed miał okazję spotkać się z Cristiano Ronaldo, swoim idolem piłkarskim. Potem takie spotkanie było jeszcze ponowione, ale nie tylko z nim. Spotkał się z tym według wielu prawdziwym Ronaldo, czyli Ronaldo Luisem Nazario de Limą. Spotkał się całkiem niedawno, już po drugiej wizycie w Polsce ze Zlatanem Ibrahimowiczem. Uwielbia go Alisha Lehmann, najpiękniejsza według wielu piłkarka na świecie. W ogóle związki Speeda z piłką nożną są ogromne. Wielu plotkuje, że podczas trzeciej wizyty w Polsce, bo już zapowiedział Speed, że po raz trzeci w Polsce się pojawi, ponieważ Polskę, jak to mówi, kocha i właśnie, że podczas tej trzeciej wizyty w Polsce po mieście, po którymś mieście będzie oprowadzał go sam Robert Lewandowski, ale są tylko plotki, domysły, trzeba by poczekać na to, co naprawdę się wokół Speeda wydarzy, ale on już zapowiada, że będzie grubo.
Yeah.
Can I touch?
Can you touch? Yes, you can touch. Shit. Oh, mother.
Oh, nice.
Oh, wait, bro, my legs are shaking. Oh.
Oh, it's really bad.
It's lower, it's lower, it's lower.
Oh, lower.
Yeah, it's lower.
Okay.
Oh, lower.
Right here.
Oh, it's... Hey! It's working!
Yes!
It's working!
Now
It's working! You did it! Hey, Robert Lewandowski, who is this? We got Robert Lewandowski, baby!
Ja nie chcę oceniać, czy Speed to internetowy wariat, czy człowiek, dla którego miejsce w internecie być powinno i myślę, że to miejsce będzie, skoro już teraz 26 milionów ludzi go obserwuje i chce go oglądać, ale zostawiam te decyzje Wam. Piszcie w komentarzach, czy uważacie, że dla takich ludzi powinno być miejsce w internecie, czy to, co on wyprawia, te krzyki, piski, to szczekanie podczas tych streamów, to już jest przesada, a może nawet gruba przesada. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zaznaczajcie dzwoneczek i subskrybujcie nas przede wszystkim. Bądźcie z nami, oglądajcie Super Express Sport. Przemek Ofiara, dziękuję za ten odcinek. Widzimy się w następnym. Cześć!